Cześć, jestem stekman10 i dziś pokażę Wam moją makietę bitwy w mieście. To jest raczej bardziej pościg w mieście. No i zobaczmy. Chodzi o to, że tam droidy przewożą towary przez miasto, klony ich ścigają, a cywile robią pułapkę. Ja wam to wszystko pokażę w szczegółach. To tutaj klony jadą. O! Tutaj jest pizzernia i z niej wybiegają dwa, znaczy tutaj stały sobie i teraz biegną dwa bomb składy, saperzy. Tu jest pizzernia, tu jest snajper i klon shotgunem. Przez okna wyglądają i właśnie zastrzeliły, obydwaj zniszczyli ten statek, bo pilotów zastrzelili. Tutaj jest kolejny statek droidów. Dwa pilotują, ten jeden został zastrzelony i spadł. O, tutaj jest. Tu mamy kolejny statek, statek szefa. A, w tych to było o tutaj. Że niby pod tym deskami jest tam towar. W tym to tak samo. W tym to, że tutaj pod tym, pod silnikiem jest schowane. To jest statek w ogóle szefa. Kapitana droidów. Kapitan i droid. I tu taki też mały transportowiec. Droid ochroniarz, droid ochroniarz i droid pilotujący. Tutaj jest ten najważniejszy towar. Taki cenny. Tutaj mam taką wieżyczkę. Nie wiem, po co ją dodałem, ale tak fajnie się prezentuje. No i teraz tutaj przejdźmy do według mnie najfajniejszego miejsca w makiecie, na którym się trochę napracowałem. Stacja paliw. I tutaj ten obsługujący ją wylewa benzynę. To czarne to jest benzyna. Tu, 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 tu i tu. Tutaj drzewo przyciągnęli. Przyjechał samochód z benzyną i tutaj obsługuje, kierowca tego samochodu też ją wylewa. Tutaj zrobił tu wielką plamę. Tutaj jak widzimy mamy słup. Poczekajcie, jakoś lepiej położę statyw. O, tu mamy to drzewo, tu mamy słup.
Tak, kamienie i skrzynkę. Beczkę tu mamy. Tu mamy duży kamień, benzynę wszędzie. Cywil biegnie z kamieniami. Cywile noszą silnik, kamień rzucony. Cywil rozkłada, dwóch cywilów kamienie rozkłada. Tutaj dwóch cywilów ciągnęli skrzynkę. Tutaj też cywil rozkłada różne rzeczy. I ten cywil stoi z karabinkiem. I on, jak te droidy zdążą wyhamować, to raczej klony ich zastrzelą, a na wszelki wypadek on strzeli w cysternę. I wybuchnie. No i taka fajna makieta. Nagrałem ją, bo zauważyłem, że dawno nie było makiet, ale postaram się poprawić. No i na razie. Żegnam was stekman10. Cześć!